W co byśmy sobie dzisiaj tutaj zagrali? No cóż, nie będę udawał, że panuje tutaj doza tajemniczości, bo u góry macie tytuł i już zapewne wiecie. Eee, po prostu jak się powie A, to trzeba powiedzieć B. Skoro wygrałem pierwszą część Chipa i Dale'a, czas na drugą część. Eee, może najpierw, zanim zacznę omawiać tę grę, e, włączę filmik, który swoją drogą jest dosyć długi i, po, i właściwie no, nie warto przedłużać tego let's playa, dlatego będę mu- mówić w momencie, kiedy ten fi- filmik będzie e, na ekranie. E, jeszcze tylko kwestia wyboru postaci. No więc e, w poprzedniej, e, w poprzedniej serii Zagrajmy e, w Chip i Dale e, grałem Chipem, więc teraz pogram Dale'em. Szczerze mówiąc, te postacie nie różnią się od siebie zbytnio. E, I teraz tak, no cóż, graficznie i gra się od siebie aż tak nie różni. To znaczy, ewidentnie widać, że grafika jest lepsza. E, to jest właściwie taka różnica jak w przypadku Adventure Island dwa i, i Adventure Island trzy. No, niby grafika jest taka sama, ale wi- widać, że no, kolory są żywsze, y, y, kontury są wyraźniejsze. No i tu właśnie też to widać. Ponadto y, projektowanie leveli, wydaje mi się, że więcej y, włożono do tego serca niż y, w pierwszej części. Mamy tutaj co prawda mniej rund, bo tylko dziewięć, za to w aż ośmiu z tych rund spotkamy się z bossem, więc to jest pewna różnica. Nie ukończymy tych rund aż tak szybko. Eee, a poza tym nic się chyba nie zmieniło. Oprócz tego, że e, nie ma już tego motywu z bzykiem, który nam pomaga w pokonywaniu przeciwników. On czasami się pojawia, ale nie w takiej roli. No więc tak, fabuła jest następująca. W restauracji ktoś podłożył bombę, a my musimy ją znaleźć. Dodatkowo Spaślak uciekł ze z więzienia. No i cóż, na razie nie wiemy wiele o tym, co zamierza. Natomiast no, sam fakt, że bomba jest podłożona, sprawia, że chcemy to jednak sprawdzić. Eee, Okej. Może przyspieszę trochę te dialogi. Eee, no, no i oczywiście gra jest zrobiona przez Capcom. On zajmuje się, jak wspominałem kiedyś, e, grami e, Disneya, DuckTales, Darkwing Duck, Mała Syrenka. To właśnie są te gry, które on zrobił. Prócz oczywiście znanego Megamena.
No i dobra. Pierwsza misja będzie się dziać oczywiście w restauracji. No i tak, tutaj spotkamy czterech przeciwników. Pierwszym z nich jest pszczoła, która polewa nas miodem, czymś w tym rodzaju. Absolutnie miód nam nie zabiera życia, natomiast może nas unieszkodliwić na chwilę. Drugim przeciwnikiem jest mysz z widelcem, ale zanim przejdę do przeciwników i ich opisywania, jeszcze jedna rzecz, która jest nowa. Otóż, jeżeli wystarczająco długo będziemy chodzić z naszym pudełkiem, będziemy w stanie wyrzucić je y, z power-upem, y, co oznacza, że... Nie, z power-upem, no z takim, no, z, z większą mocą, która sprawi, że przeciwnika, którego normalnie byśmy musieli dwa razy uderzyć, wystarczy, że uderzymy go raz. E... No i mamy też nowość, możemy niektórych przeciwników podnosić po ich unieszkodliwieniu. Tu akurat na, w tym momencie nie mamy takich przeciwników. No, te myszy z widelcem mogą nas tym widelcem rzucić, kiedy nas zobaczą, ale też nie sprawiają jakiegoś większego zagrożenia. Ok, teraz przechodzimy z głównej restauracji do kuchni. I tutaj również mamy przeciwników, którzy siedzą w naszych pudełkach. Z tym, że trudniej jest ich wychwycić. W tym wypadku akurat mamy mysz, która nam w tym pudełku się czai. E, mamy również szczura z łyżeczką, który nam odbija nasze pudełka. O właśnie w taki sposób. E, możemy go zabić uderzając go z tyłu, uderzając go od dołu, albo uderzając go szybciej niż on jest w stanie odbić od nas właśnie ten, znaczy to pudełko. No, możemy też go podnieść. Wtedy po rzuceniu takim przeciwnikiem drugi przeciwnik nie ma szans na obronę. Okej, tutaj chyba jest e, ukryty, na, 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 znaczy teraz już na, na pewno jest ukryta mysz. E, szczerze, tego, tego momentu z szampanami nigdy nie wygrałem. Nie wiem, jakoś nie potrafię tam dojść. Jedną z rzeczy, która też jest sporym utrudnieniem, jest to, że no, w pierwszej, w pierwszej części mogliśmy wychwycić z łatwością, czy ktoś właśnie znajduje się w tym kartoniku, czy nie. Tutaj, znaczy w pudełku. Tutaj też jest to mo- oczywiście możliwe, ale no, mm, przychodzi to o wiele trudniej, ponieważ te kolory aż tak bardzo się od siebie nie różnią.
Dobra, i tu będzie akcja ze zlewozmywakiem. Musimy stać na tej lampie, czy co to tam jest. No i przyjdzie nam walczyć z pierwszym bossem. Też pojawiają się takie przejścia, w których dostajemy ciasteczka. Drugie byłoby dla drugiego naszego bohatera, gdyby z nami grał. I mamy pierwszego bossa, wodnego królika, który podłożył tę bombę. E, dowiadujemy się też od niego, że e, właśnie Spaślak uciekł z więzienia i, i e, ukradł, e, znaczy tutaj akurat planuje ukraść e, urnę faraona, aby wykorzystać nią, ją do swoich niecnych celów. No dobrze, więc będziemy się musieli z nim zmierzyć. Pierwszych bossów musimy uderzyć tylko sześć razy. I tu właściwie będziemy właśnie walczyć z królikiem za pomocą jego, znaczy nie jego, za pomocą tych spadających skrzynek. Czasami się zdarza, że on sam podchodzi pod te skrzynki i sytuację mamy ułatwioną. O nie, czasami też te skrzynki spadają na nas. Okej. Dobra, połowa życia za nim. Nie jest to jakiś skomplikowany boss, ale sam fakt, że poruszamy się po tych talerzach, jeździmy po nich, też może nam utrudnić sprawę. Okej, wygrałem z nim. Nie był trudny. I teraz tak, w tej grze jest możliwość powiększenia swojej puli żyć, w zależności od tego, ile punktów zdobędziemy, znaczy tych znaczków. I możemy mieć nawet chyba z pięć bodajże tych żyć. Z kolei tutaj mamy okazję zdobyć życie, albo nawet dwa życia. O, akurat zdobyłem dwa ży- ży- życia. Jest to o tyle przydatne właśnie, że... E, no, że zdobędziemy życie, tak? Okej, zdobyliśmy bombę. I teraz pozostaje kwestia jej rozbrojenia. Będziemy musieli wybierać, który kabelek przeciąć. Czy będzie to czerwony, czy niebieski? Trudna sytuacja. Nie no, trzeba wybrać nie, niebieski. To znaczy po wybraniu czerwonego bomba nam eksploduje i okaże się, że jest atrapą. E, tu zresztą też. Teraz musimy e, pójść za spaślakiem do portu, w którym właśnie będzie... Musimy, do, musimy się tam dostać na statek. E, no a żeby dostać się do portu, musimy przejść przez ścieki. Tak. W pierwszej części były ścieki, więc czemu by w drugiej nie miałoby... Yy, czemu w drugiej nie miałoby ich być?
Ryby to jakieś nieszczególne, znaczy są nie, takimi dość łatwymi przeciwnikami. Najgorsze są chyba nietoperze. One mogą chodzić, mogą zwisać, ale zawsze kiedy nas ty, kiedy zjawimy się w pobliżu, ro-, robią dokładnie to samo. Łatwo się jednak przed nimi obronić. E, no i cóż, jeszcze pojawią się węże w skrzynkach, na które też trzeba uważać. A tak poza tym chyba już nie, raczej nikogo nowego tutaj nie znajdziemy. Za to boss. Boss będzie dosyć upierdliwy. Yy, przy-, jeszcze dodam tylko, że węża można chwycić, yy, to znaczy złapać i rzucić nim jak skrzynką. Okej, kolejny nietoperz do usunięcia. I za chwilę powinniśmy zacząć posuwać się w górę. W górę, a potem chyba w... A, a nie. W prawo jednak cały czas idziemy. Oj, właśnie, o, o, o tym mówiłem. Nie zauważyłem, że ten wąż tutaj jest. To jest tylko minimalnie jaśniejsze od tych zwykłych skrzynek. Okej, i tu już będzie walka z bossem. Naszym bossem będzie kot, który lata. Tak, kot, który lata. Walka z nim też jest o tyle trudna, że podobnie jak w przypadku pierwszego bossa, tutaj akurat działa na nas wiatr, tam działała woda. Musimy też bardzo szybko wyłapywać te bloki, ponieważ kot potrafi je yy, zrzucać, z, zrzucać właśnie z podłogi. Okej. Tu akurat się udało. Nie, nie, nie pamiętam dokładnie, ile razy go uderzyłem. Chyba jeszcze raz mi został. Nie mogę teraz tego schrzanić, bo mam jedno życie. O, i go trafiłem. Nie lubię tego bossa. Jest jakiś taki mega chamski. Okej. Mamy do zdobycia życie, a nawet dwa. No i dostaliśmy się na statek.
E, tutaj też sam statek też nie jest trudny. Mamy tutaj chyba bossa łatwiejszego od dwóch pozostałych. Przynajmniej ja tak myślę. E, co do tych jeży, jeży, jezo, jeżo, zwierzy, nieważne. E, możemy je zaatakować tylko i wyłącznie, kiedy e, one są odwrócone tyłem. No chyba że właśnie chowamy się w skrzynce. Wtedy sytuacja jest nieco inna. Motyle atakują praktycznie tak samo jak mm, pszczoły. E, jeszcze tutaj napotkamy małpy, które w nas będą rzucać kapeluszami, ale one też nie, nie są jakoś specjalnie trudne. Tutaj też pokażę wam ukryte przejście, które niebawem powinno się pojawić. Znaczy oczywiście, jeśli dobrze rzucę pewną rzeczą. A właśnie, widzieliście. Jeż potrafi się obronić. Okej, i tu jest ta rzecz. Je, jest to mała piłka. Możemy jej oczywiście użyć do obrony. E, natomiast ja wam pokażę jedną rzecz, którą można za jej pomocą zrobić. E, mianowicie tak ją tutaj porzucić i wejść do sekretnego przejścia. No ja akurat mam wszystkie życia. No ale to tak w kwestii informacyjnej wam to pokazuję. Dobra, jedziemy dalej. Teraz będziemy się cofać. Tutaj będzie pierwszy kontakt z małpą. Ona nie jest trudnym przeciwnikiem, jak już wspominałem. Wystarczy pod nią praktycznie przejść. Żadna to filozofia. No a jak już jest, jak, jak ona jest skierowana do nas tyłem, to już w ogóle nic nie może zrobić, bo ona nie potrafi się odwracać. Okej. To będzie kolejny boss i tak szczerze mówiąc nie wiem dokładnie, yy, kto to jest. Czy to jest pies, czy niedźwiedź? Trudno mi to stwierdzić. W każdym razie, no jak widzicie, plansza się przesuwa, a my jesteśmy skazani właśnie na skakanie wciąż w górę i w górę, inaczej byśmy spadli. Boss nie ma szansy spaść bez naszej inwencji, że tak się wyrażę. E, po prostu też sześć razy musimy w niego uderzyć i będzie po nim. No i zawsze dobrze jest znajdować się na tych górnych piętrach, ponad nim.
Okej, dobra. Teraz to już był fail z mojej strony. W sumie z tamtym drugim bossem też miałem jedno życie. Może się uda jeszcze go zabić. No skacz. A i jeszcze, jeszcze go nie dobiłem. Myślałem, że to ostatni raz. Teraz chyba będzie ostatni raz. No i dobrze myślałem. Okej, myślę, że boss był chyba najłatwiejszy z tych wszystkich trzech. Poza tym, że dosyć długo się z nim walczy ze względu na to, że no, skrzynki pojawiają się dopiero po jakimś czasie. O, i właśnie mam już możliwość czterech żyć. Znaczy posiadania czterech serc. Dobra, poczekam, aż ta gwiazdka się tu pojawi. Aj, nie trafiłem. Dobra, więc tak, szukamy nadal urny faraona. Więc tak, dowiadujemy się, że jest ona w dokach i właśnie w tamtym kierunku zmierzamy. Będzie to jedyna misja w tej grze, w której nie mamy y, do czynienia z bossem na końcu. Y, I w misji tej będzie chodziło o to, aby w trzy minuty wydostać się z właśnie z doków, które, które y, zamarzają. Y, Szczerze, trzy minuty może to się wydawać mało, ale na tak krótką rundę, no to naprawdę jeszcze będzie, nawet przy ociąganiu się będziecie mieli dużo czasu. Okej, więc musimy się wydostać stąd. Dobra, mamy tutaj tylko dwóch przeciwników, będą to myszy na czymś w rodzaju nart i pingwiny. Chyba pingwiny, o właśnie, zrobią taką głupią rzecz. Poza tym można je podnosić. A, i jeszcze soplel lodu, ale to raczej taki przeciwnik bardziej... No, nie nazwałbym tego typowym przeciwnikiem. Poza tym nie można go zniszczyć. Jak widzicie, ten czas jakoś specjalnie szybko nie leci. Zwykle w grach, kiedy mamy mm, czas minutowy, tak naprawdę te minuty trwają inaczej niż w przypadku no, normalnych minut. Ale tutaj wydaje mi się, że jednak mamy y, normalny czas, że sekunda to sekunda.
Tego tutaj zabijemy. I praktycznie jeszcze trochę się posuniemy tam na e, prawo. I możemy się cieszyć zwycięstwem. O nie, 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 nie. Dobra, ten, ping, ping, ten pingwin, myślałem, że on tam wróci, ale nie. Te, dopiero teraz zauważyłem, że na, tej, na tych skrzyniach jest napisane banana. Nigdy się temu jakoś szczególnie nie przyglądałem. Jak widzicie, właściwie minęło niespełna, no minęło tak gdzieś trochę więcej niż połowa tego czasu, który miałem. Elegancko przeszedłem przez przejście, nic się nie stało. Okej, myślę, że na tym mogę zakończyć. Najpierw jeszcze... O, dwa życia, okej. Okay. I obejrzymy filmik. E, tutaj akurat już dostaliśmy się do warowni, w której e, niestety już do, do, doszło do otworzenia urny. No cóż, dlatego jesteśmy zmuszeni do walki z duchem faraona. A będzie to walka dosyć mozolna. O tym jednak przekonamy się w następnym let's playu. Ja się na razie z wami żegnam i do usłyszenia.